Kto teraz strzeli bramkę, może być bardzo ważne. Dowiaduje się, że padł gol na Red Bull Arena.
Tak, to jest kolejny gol dla madryckiego Realu. Daje im to prowadzenie 2-0. Mija 48. minuta meczu.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo. Mija obronę tym podaniem. Aj, no niestety, ładnie zapowiadała się ta akcja, ale obrońca dobrze w odbiorze. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. No i strzela!
Ale huknął.
I piłka wpada do siatki. A ten gol oznacza, że mogą nie załapać się do fazy pucharowej.
No to nie zostaje im nic innego, jak zakasać rękawy i zabrać się do pracy. Muszą jakoś odpowiedzieć.